Pomimo wiatru. Niektórzy twierdzą, że bardzo wieje. Według mnie normalnie wieje. Jest słońce, więc trening sam się nie zrobi jak zwykle. Trzeba coś robić. Kupujemy dzisiaj nowe gości. Wszelkim szmelem, gdzieś Krystyna, tutaj od Krzysztofa Dobosza zabawki. Kupione, robione. Znowu Krzysztof Dobosz, jałowce, bardzo fajne noże, bardzo dobre. Blachy, gwoździe, G, moje wycinanki ze starych pił. sześć milimetrów? Nie, to nawet nie ma sześć milimetrów, pewnie około pięciu. Wynalazki, tomahawki czy siekierki, jak zwał tak zwane. O, jedna nawet taka troszkę zrobiona przeze mnie, wypalona Gwiazdą Śmierci. Nie polecam tego robić, jeżeli ktoś tego nie robił, bo to faktycznie może się okazać Gwiazda Śmierci. Bo to troszkę to, takiego uroku nabrała jakby innego. Zacznę pewnie od ciężkiego kalibru, bo dawno nie rzucałem siekierkami. Także trening musi być.